Jesteśmy na terenie inwestycji, teren Kamiennej Góry, e, gdzie powstanie nowa scena e, dla mieszkańców e, Gdyni, powstaną nowe ciągi komunikacyjne, nowa zieleń. To kolejna inwestycja, którą realizujemy w mieście, kolejna inwestycja, która już, już niedługo będzie zakończona.
Jeżeli chodzi o zakres prac na Kamiennej Górze, to gro prac, które zostały, zostały wykonane do tej pory, ich nie widać dlatego, że to były prace, które wykonywaliśmy na poziomie ziemi, czy tutaj tak jak widzimy naszą windę, która była wkomponowana w górkę. To są elementy takie, gdzie nie chcieliśmy ingerować za bardzo w tą przestrzeń, nie zmieniać charakteru tej Kamiennej Góry. Ona ma charakter nie tylko parkowy, ale też i leśny i do takiego charakteru tutaj nawiązywaliśmy. Winda jest wkomponowana w taki sposób, żeby, żeby jak najmniej zakłócała ten krajobraz i w, na tym etapie tak naprawdę czekamy właśnie na dostarczenie windy i zrobienie zadaszenia membranowego sceny, którą widzimy tutaj akurat za nami. W Biurze Ogrodnika Miasta pracujemy nad, nad do, dokładnym doborem gatunków, jakie tutaj użyjemy. Na pewno będą to gatunki, które w części tutaj tego dolnego tarasu ze sceną to będą zestawienia kwiatowe, na pewno różanki, takie gatunki, które tutaj tą, tą przestrzeń rozświetlą i sprawią, że będzie kolorowa. Natomiast jeżeli chodzi o charakter skarp i tutaj to miejsce, w którym jest właśnie wkomponowa-, wkomponowana winda, no to tutaj będziemy nawiązywać do tego charakteru leśnego Kamiennej Góry.